Jakie mamy szanse tam wejść? Dobra, manowa. Mur też odnowiony. Zamknięte. Zamknięte. Haha, dostałem pozwolenie od pana. Mogę wejść. Patrzcie, otwarte. <laughs> Jakże pięknie. No jak nie obejrzeć tego? Jakże tego nie obejrzeć? Idę auto zamknę, bo w ogóle <laughs> rozwarte zostawiłem. Ojejku, ale niezdrowe podniecenie. Dobra, auto zamknąłem. Idę najpierw tu zobaczyć, cóż tu kryje przed nami. A, oczywiście latarkę zostawiłem. No nie mów mi, że to jeszcze jest otwarte. No nie, no otwarte to to nie jest. No nie, no to kto by się pokusił, żeby to otwarte zostawić. To mnie interesowały te daty jeszcze. Tysiąc? Co to za znaki są w ogóle? Widać to w kamerze? Nie. Co to za znaki są? siedemset. Ale co? siedemset? Co to za... <laughs> Zrobię sobie zdjęcie tego. tysiąc siedemset ósmy. I patrz, nim wyżej. Tu mamy późniejsze datowanie, czyli w miarę budowy kościoła wkładano kolejne kamienie z datami. A, zarąbisty kościółek. Mamy tam jakieś pozostałości różnych krzyży. I tam, i tam mamy pochówki. tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, dziesiąty październik.
Oj, tu nie doczytam. Tu nie doczytam niestety. A kiepsko jest z tym doczytywaniem tutaj. Patrzcie, jakie krzyże są. Nie widziałem takich. Tutaj odremontowane. Chyba tablica dość świeża, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. A może i oryginalna. tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Tu z takiego rurowia zrobione. Stodółka klękła. Klęka z każdym wiatrem pewnie. Chcę tutaj przybliżyć. Nie, to się nie uda wam pokazać. To jest chyba rura zrobiona z miedzi. Ona po prostu już się utleniła i na tyle osłabiła, że przegniła, że przekrzywiło się ta bulwa na końcu. Ta bulwa ma też dziurę w sobie. Ktoś tam już zaglądał do niej. Ja nawet nie powiedziałem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w miejscowości Krzepielów. Z tego wszystkiego zapomniałem. Tutaj już dachu nie ma. Nie, jest. A tam mi się schował. Jest dach. Tylko czy to wygląda w środku, że jest zadbane. Są witraże. Ależ to robi wrażenie na żywo. Podejdźmy tutaj. Robi wrażenie. tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty głosi data na tablicy. Bo ten, ten jest naprawdę, kurczę, pękło, ale przykotwiczony nowymi śrubami.
A zatem musiały być jakieś wejścia albo coś przerabiano. Myślę, że przerabiano, bo nawet okna widać są zmniejszone. Są domurowywane. Szukam jakiejś daty. Coś, coś, cokolwiek. Bo raczej chyba nie znajdę. To też są słabo czytelne. Pod spodem ktoś nawrzucał śmieci. Bardzo nieładnie. Tu mamy taką, tu mamy tą przybudówkę zadaszoną. Oczywiście nie wiem, co ja będę mógł wam pokazać. To są wieka. Na wiekach mamy Jezusa na krzyżu. Tutaj także. Mam nadzieję, że coś widać. Tablica. A nie, to nie jest tablica. On się rozpadł, ten sarkofag. A on jest rozwalony. Tam jest ta druga jego część. A i wieko zostało. Wieko zostało całe. Nie, też pęknięte na pół jest. Ale zsunięte z sobą. Jezus na krzyżu. U jego stóp czaszka i skrzyżowane piszczele. Tutaj coś w rodzaju herbu, jakby takich rogów na głowie rycerskiej maski przyłbicy, no nie wiem. Tak mi się to kojarzy, pewnie źle to interpretuję, no ale też widzimy herb z koniem. No pokaż Państwu. Herb z koniem, odwłokiem ryby. <laughs> Interesujące. Ale jest przeogromny ten sarkofag. Piękny. Coś wspaniałego. Pójdziemy jeszcze na te małe kwatery. Zobaczymy, co tutaj.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi. Wszystko polskie. Polskie persony leżą. Śpi aniołku, jakieś dziecko. Trzymiesięczne. Ach, bywa i tak. No tam w tle mamy drugi kościół. Widać jego wieżę. Bimba nam teraz. Oznajmiając godzinę trzecią, czyli piętnastą, trzy razy bimbał. Mamy jeszcze krzyż. Dobrze. Chyba się, chyba się już nacieszyłem. Dostałem cukierka, dostałem to, co chciałem. <laughs> Super. Dobra. Wspaniałe te sarkofagi. Jeszcze ostatnie foto na koniec. Dziękuję Wam za uwagę, za poświęcony czas. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Cześć.